I poproszę pana doktora Sławomira Sowę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Może powinienem zacząć moje wystąpienie od zapytania, dlaczego mój pies gryzie, a Państwa pies nie gryzie? No to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ przypomniał mi się, kiedy pani profesor o tym mówiła również, kiedyś dyskusja i z panem profesorem Aniołem, który stwierdził, że informacja typu pies pogryzł profesora Anioła to nie jest informacja, która się dobrze sprzedaje, ale informacja, że profesor Anioł pogryzł psa, jest bardzo dobrą informacją, która trafi na pewno na pierwsze strony gazet. Profesor Anioł był dyrektorem naukowym w naszym instytucie. Ale wracając do GMO. Bardzo dużo mówimy o GMO, jednak jak okazuje się, niewielu z nas wie tak prawdę mówiąc, co to jest. Jest tutaj jedna z definicji, która mówi, że GMO to są organizmy, które zostały zmodyfikowane w sposób, który nie występuje w naturze. Pewnie każdy z Państwa mógłby taką definicję stworzyć. Ona byłaby lepsza, gorsza, bardziej pełna lub nie. To nie jest istotne. Z punktu widzenia prawa istotne jest to, co mamy zapisane w odpowiednich dyrektywach czy rozporządzeniach. I teraz, kiedy spojrzymy na dyrektywę 2001/18, która dotyczy organizmów genetycznie zmodyfikowanych, również tych, co wprowadzamy do obrotu, czyli do środowiska, to znajdziecie tam Państwo wykaz technik, które prowadzą do uzyskania GMO, wykaz technik, które prowadzą do modyfikacji genetycznej, ale które nie uważa się za te, które powodują powstawanie GMO, i wykaz technik, które również powodują modyfikacje genetyczne, ale są wyłączone z zakresu niniejszej dyrektywy. Jeśli ktoś będzie miał chwilę czasu, to warto jest spojrzeć. Ja powiem tylko może o jednym przypadku. Fuzja komórek dla tych organizmów, które się nie krzyżują, to jest GMO, ale ta sama technika, fuzja komórek, dla tych, które się krzyżują, to już nie jest GMO. Mutacja, na przykład mutageneza, czyli indukowanie zmienności poprzez promieniowanie czy powiedzmy środki chemiczne i zmianę tysięcy różnych genów, to nie jest GMO i to na pewno sobie można robić bez problemu. Hodowcy to robili od wielu lat, chociaż dzisiaj się zastanawiają, jakie są tego efekty. Te implikacje, które są zawarte czy wynikają z tej definicji, są kluczowe dla dalszego rozwoju, ponieważ przedsiębiorcy, społeczeństwo i hodowcy nie chcą GMO.
Z różnych powodów. I zastanawiają się, co mają robić, których technik mają używać, jak modyfikować, bo to robimy od tysięcy lat, żeby przypadkiem ich produkty nie zostały uznane za GMO. Nieistotne jest, jak bardzo one są zmienione. Podsumowując, ta definicja GMO jest oparta tylko i wyłącznie na danym procesie, tylko i wyłącznie na technologii, którą my używamy. Ocena ryzyka, czyli ocena, powiedzmy, bezpieczeństwa stosowania tych produktów jest już uzależniona od tego, co zrobiliśmy, w jakim celu, w jakim środowisku, co zostało zmienione, jaki jest ten produkt końcowy. Z ciekawości powiem, że zupełnie inaczej wygląda to w Kanadzie. Kanadyjczycy uważają, że nieistotne jest, czy ja kopię dół łopatą, czy koparką, istotne jest, jak bardzo on jest głęboki i czy może być dla mnie niebezpieczny. Uważają, że bez znaczenia, jaką technologię ja używam, istotne jest, jaki jest efekt wykorzystania, zastosowania tej technologii i dlatego starają się ocenić wszystkie produkty w ten sam sposób. Wydaje się, że jest to racjonalne, chociaż nie do wprowadzenia w Unii Europejskiej. Często myślimy sobie, że to człowiek wymyślił genetyczne modyfikacje. Nic bardziej błędnego. Proszę Państwa, człowiek zaobserwował procesy, które naturalnie występują w przyrodzie. Zauważył, że bakterie potrafią wprowadzać swoje geny do roślin i pomyślał, że również mógłby zrobić coś podobnego, opracowując oczywiście inne metody modyfikacji genetycznych. Kiedy mówimy o GMO, to wszyscy się tego obawiamy, słyszymy, że wszystko zostało już dzisiaj zmodyfikowane. Ale kiedy weźmiemy tą definicję i prawo, to okazuje się, że produktów genetycznie zmodyfikowanych jest niewiele. Nie ma żadnych genetycznie zmodyfikowanych owoców ani warzyw na naszym rynku. Mimo że kiedy zapytamy społeczeństwo czy konsumentów, to okazuje się, że wydaje nam się, że wszystkie pomidory, może truskawki, te ogromne jabłka, to jest efekt modyfikacji genetycznych. Mamy tutaj tylko kilka gatunków: soja, kukurydza, bawełna i rzepak. Należałoby się zastanowić, dlaczego tak jest. Dlaczego nie inne? Co się stało, że instytucje, które zajmują się hodowlą czy modyfikacjami genetycznymi, opuściły inne rośliny, inne gatunki roślin. Do tego ja zaraz wrócę, ale chciałbym na takim małym wprowadzeniu przedstawić dwa słowa na temat instytucji, które nie zarabiają na GMO. Instytucji, które wykorzystują nie tylko GMO, ale również inne metody biotechnologii do tego, żeby poprawiać jakość życia, jakość środowiska i rozwijać swoje regiony. To jest Donald Danforth Plant Science Center, jednostka naukowa, 20 różnych zespołów badaczy, których głównym zadaniem jest Wykorzystywanie roślin na różne cele. I również stosują modyfikacje genetyczne. Dla biomasy biofortyfikacja, czyli poprawianie, powiedzmy, jakości żywieniowej, wprowadzanie odporności na choroby, tolerancję na suszę, ograniczanie zużycia pestycydów i nawozów, bezpieczeństwo biologiczne i prawo, czyli żeby te produkty zostały w odpowiedni, bezpieczny sposób wprowadzone. Oni stosują GMO niekomercyjnie, nie zarabiają na tym, współpracują z różnymi krajami, bo różne kraje mają różne potrzeby. Wspomniałem o tych roślinach osieroconych. Nie wiem, czy Państwo się zastanawiali kiedyś, że postęp biologiczny generowany jest tam, gdzie jest zysk. To są właśnie te cztery rośliny. A wiele gatunków uprawnych nie jest przedmiotem zainteresowania hodowców. I bez znaczenia, czy oni wykorzystują modyfikacje genetyczne, czy tradycyjne metody hodowli, tam, gdzie nie ma pieniędzy, tam nie ma postępu biologicznego. Bo postęp biologiczny to jest nauka. Nauka dzisiaj kosztuje. Nauka również potrzebuje zwrotu. Nawet jeśli globalnie myślimy o budowaniu gospodarki opartej na wiedzy. I takim przykładem jest maniok, albo takim przykładem mogą być różne grochy strączkowe. Firmy biotechnologiczne i firmy, które zajmują się konwencjonalną hodowlą, nie interesują się tymi roślinami, bo na nich nie mogą zarobić. Jaka jest nasza odpowiedzialność, czy odpowiedzialność społeczna? Maniok w Afryce to jest podstawowa roślina, a prace hodowlane nie są tutaj prowadzone. Donald Danforth Plant Science Center zajmuje się właśnie takimi osieroconymi roślinami. Nowe techniki, proszę Państwa, świat idzie do przodu. My dyskutujemy tutaj i wprowadzamy zakazy nie wykorzystywania GMO, ale konkretnej modyfikacji, czyli jednej kukurydzy MON 810, bo to zrobił polski rząd, która uznawana jest w świecie za produkt już przestarzały. To jest tak, jakbyśmy stosowali powiedzmy program komputerowy, już nie powiem jakiej firmy, ale z 97 roku. Nikt tego na świecie nie chce stosować. Nauka idzie do przodu, hodowcy dzisiaj, również w Unii Europejskiej i naukowcy, jeśli porównamy ich publikacje, to okazuje się, że przodują w nauce, że mają najwięcej publikacji na temat nowych technik hodowlanych. Jeśli spojrzymy na aplikacje i zastosowanie, to okazuje się, że inne kraje Ameryki Północnej czy Południowej, czy dzisiaj nawet Chiny są dużo bardziej z przodu. Krótko mówiąc, my wygrywamy wojnę naukową, oni wygrywają wojnę ekonomiczną. I tu jest lista, już kończę. I tu jest kilka technik, które dzisiaj hodowcy pytają Komisję Europejską, czy jeśli zastosujemy tę technologię, to będzie to GMO.
Bo jeśli to będzie GMO, to nas na te technologie nie stać. I Komisja Europejska zastanawia się nad tym problemem, czy one będą mogły służyć do budowania gospodarki opartej na wiedzy. Skończę ostatnim slajdem na temat dyskusji i naszej odpowiedzialności. Ta odpowiedzialność jest w różnych aspektach, które tutaj są wymienione, ale na pewno jest to odpowiedzialność społeczna i międzynarodowa. Krótko mówiąc, kraje rozwijające się obserwują nas i nawet jeśli my GMO czy innych technologii nie potrzebujemy, to należy zastanowić się, jaka jest sytuacja w tych innych krajach. Dziękuję.
Ja jestem z katedry, która zawsze zajmowała się problematyką skażeń środowiska. Oczywiście to były pestycydy, metale ciężkie i tak dalej, i tak dalej. I kiedy pojawiło się GMO, ja zacząłem mieć wątpliwości, czy aby to nie jest nowa ekotoksyna środowiskowa. I jak do tej pory, powiedzmy sobie szczerze, trochę zmieniłem poglądy, bo owszem, jestem, tak jak tu pan profesor z mowy mojego ciała wyczytał, jestem całkiem za zamkniętym użyciem genetycznie modyfikowanych organizmów i uważam, że to nie ma alternatywy, to są badania naukowe, to są nowe leki. Mój Boże, gdyby nie modyfikacja Escherichia coli i wprowadzenia genu produkcji insuliny, to nie mielibyśmy pod dostatkiem, tylko byśmy nadal wyciskali trzustki świńskie czy bydlęce, ryzykując, że przy okazji jeszcze sobie jakiegoś wirusa przyswoimy. I to jest, proszę Państwa, jak najbardziej rzecz, za którą jestem za i podpisuję się obiema rękami. Mam pewne wątpliwości, proszę Państwa, co do uwalniania do środowiska genetycznie modyfikowanych organizmów, tylko też jeszcze postawmy sobie sprawę w aktualnych realiach. Owszem, słyszeli Państwo, że mamy takie modyfikacje, inne modyfikacje, że wprowadzimy do rośliny, <clears throat> powiedzmy, gen ryby arktycznej będzie odporna na mróz, że będzie odporna na suszę i tak dalej. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, jeżeli chodzi o genetyczne modyfikacje roślin, to one się sprowadzają tylko do tego, że kukurydzę, soję, najczęściej, bo to jest w zasadzie 90% upraw roślin genetycznie modyfikowanych, czynimy odpornymi na herbicydy. Tak się dziwnie składa, że najczęściej właściciel tego ziarna genetycznie modyfikowanego jest jednocześnie wytwórcą herbicydu. W związku z tym to jest taka operacja. Paczka nasion, butelka herbicydu.
I do tego jeszcze rośliny produkują, proszę Państwa, toksyny skierowane przeciwko owadom, które chciałyby je konsumować. Przykładem właśnie ta nasza kukurydza MON 810. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o badania dotyczące wpływu skarmiania, to chodzi o zwierzęta, czy też spożywania genetycznie modyfikowanych pasz czy żywności, rzeczywiście nie ma twardych dowodów na to, że sama modyfikacja powoduje jakieś następstwa zdrowotne. Ale proszę Państwa, jeżeli zrobiliśmy roślinę odporną na herbicyd, to musimy sobie zdawać sprawę, że tą roślinę w trakcie uprawy, jej wegetacji możemy pryskać tym herbicydem, nie powiem po łacinie ad mortem, i jej się nic nie dzieje. Skutek jest taki, że w plonie, który zbieramy, mamy znacznie większą pozostałość, proszę Państwa, tej substancji czynnej herbicydu, niż byśmy sobie tego życzyli. Nasza Unia Europejska, którą tutaj pan doktor trochę od czci i wiary odsądzał, poszła, że tak powiem, <clears throat> zrobiła dobrze dla producentów genetycznie modyfikowanych roślin, bowiem mieliśmy do tej pory na przykład normę dla glifosatu, który jest substancją czynną w Roundupie 0,1, a teraz mamy 20, czyli dwustukrotnie zwiększyliśmy normę na glifosat. Proszę Państwa, a że glifosat działa toksycznie, to mogę Państwu przedstawić szereg publikacji, w tym taki znakomity przegląd, który w tym roku wyszedł w połowie roku, 300 kilkudziesięciu publikacji, gdzie aż włosy stają dęba, bo nawet nie za bardzo jestem przekonany, chociaż tak jak się te wszystkie tory metaboliczne prześledzi, to można powiązać i ten glifosat i z autyzmem, i z chorobą Alzheimera, a już na pewno, skoro glifosat działa jako bloker, proszę Państwa, najważniejszego enzymu detoksykacyjnego w organizmie P450, to znaczy, że on blokuje wszystkie, proszę Państwa, mechanizmy detoksykacji odbywające się w organizmie. Więc tu, proszę Państwa, nie ma wątpliwości. Tyle, że, proszę Państwa, modyfikacje genetyczne, te wykonywane przez firmy, które rzucają nam na rynek to ziarno genetycznie modyfikowane, okazały się nie do końca skuteczne. Otóż to, co przewidywali tak <clears throat> tak zwana grupa oszołomów, że powstaną superchwasty czy superowady, stało się ciałem. W tej chwili już w niektórych uprawach, czy w Ameryce Łacińskiej, czy w Stanach Zjednoczonych, występują rośliny, które mimo stosowania Roundupu rosną. I to niektóre takie duże, prawie jak choinka, jak na przykład szarłat Palmera. Więc najpierw trzeba to usunąć, żeby nie zanieczyścić plonu, a jak nie daj Boże jeszcze rośnie to w soi, to trzeba najpierw przejść i czymś wyciąć, żeby można normalnie, mechanicznie to przeprowadzić zbiór. W związku z tym, co firmy robią? Prowadzą modyfikacje na dodatkowe herbicydy. W tej chwili mamy już, powiedzmy, proszę Państwa, kukurydze, które są odporne na 2 herbicydy i produkują 6 toksyn BT. To jest coś, proszę Państwa, roślina, ta toksyna BT, no wszyscy powiedzą naturalne, w ekologicznym rolnictwie się stosowało i nic się nie stało. Ale się stosowało jako oprysk. Po 48 godzinach na liściach tego nie było. Ale jeżeli roślina przez cały okres wegetacji w każdej komóreczce produkuje tą toksynę, no to możemy się liczyć, że obecność tego obcego białka w dość dużych ilościach, proszę Państwa, może na przykład wywoływać alergię i to też jest potwierdzane. Tu też słyszałem taki, niekoniecznie, proszę Państwa, już kończę, panie profesorze, takie niepochlebne zdanie o panu Seralinim. Otóż muszę Państwu powiedzieć, że jest to taki profesor francuski z Uniwersytetu w Cayenne. A jeszcze coś nowego powiem. W sierpniu cała ta metodyka praktycznie Seraliniego, która w tych przez wielu od czci i wiary osądzonych w badaniach została potępiona, weszła w tej chwili jako standard, proszę Państwa, w badaniach, które zaleca EFSA, czyli nie były to badania tak zupełnie bezpodstawne. Proszę Państwa, do każdej działalności można dorobić ideologię, że będą te rośliny lepiej plonowały, nie plonują, że będzie plon czystszy, nie jest czystszy, bo jest więcej pozostałości, proszę Państwa, środków ochrony roślin, że powiedzmy zlikwidujemy głód na tej planecie. Guzik, prawda, jeżeli chodzi o krzywą głodu, to ona nadal, proszę Państwa, rośnie i nie zamierza wcale spadać. Jeszcze niektórzy dodają, że przez złoty ryż zlikwidujemy ślepotę zmierzchową. Można to zrobić, tylko powiem szczerze, te badania, które dokumentują, że akurat to działa, zostały zrobione na dwóch ochotnikach, podano im ten ryż i jeszcze każdy dodatkowo, żeby to się lepiej wchłaniało, dostał łyżkę masła. No więc proszę Państwa, jeżeli to ma być efekt, że tak powiem, działania karotenów, a nie witaminy A, to ja też mam tu wątpliwości. Dziękuję Państwu za uwagę.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, bardzo dziękuję państwu za wystąpienia. Chciałbym podkreślić, że zespół panelistów został celowo dobrany jako osób, które mają odmienne poglądy. <laughs> Znamy się od lat, całą czwórką, wiemy, co myślimy. Wydaje mi się, że dla nikogo z nas nasze wystąpienia nie były zaskoczeniem. Były pomyślane jako przeciwstawne, opierające się na tych samych faktach odmienne interpretacje.